Obserwatorium astronomiczne przy ulicy Filtrowej to jeden z charakterystycznych punktów w Puławach. Przez długi czas jednak niewiele tam się działo. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku po przejęciu obiektu przez powiat puławski rozpoczęto działania mające na celu rewitalizację obserwatorium i tchnięcie w nie nowego życia. Prace remontowe rozpoczęły się w marcu ubiegłego roku, a w piątek odbyło się oficjalne otwarcie.
Spojrzymy w niebo i na kulturę powiatu. Tak zatytułowaliśmy ubiegłoroczny artykuł w kwartalniku powiatowym zapowiadający realizację projektu kompleksowej modernizacji Puławskiego Obserwatorium Astronomicznego. A dziś, po ponad roku, mam wielką przyjemność i zaszczyt zaprezentowania Państwu efekt wielomiesięcznej inwestycji. Jest to nowoczesny obiekt pełniący funkcje dydaktyczne i kulturalne, dzięki któremu możemy znacznie wzbogacić ofertę Młodzieżowego Domu Kultury i Powiatowej Biblioteki Publicznej, ofertę skierowaną do dzieci, młodzieży i dorosłych. Patrząc na ten przepięknie prezentujący się obiekt yy, i wspominając jego bogatą historię, a także już zrealizowane i zaplanowane działania kulturalne, mogę z całą pewnością stwierdzić, że założony cel został dobrze wykonany. Powiat puławski zyskał ciekawe miejsce, które będzie znakomicie służyć lokalnej społeczności. Mam nadzieję też, że placówka stanie się centrum dla dzieci i młodzieży, którzy będą chcieli wzbogacić swoją wiedzę z dziedziny astronomii, ale będzie również oferowała bardzo szeroki wachlarz różnorodnych działań kulturalnych.
Zachowując tradycję tego wyjątkowego miejsca, pragnąc kontynuować rozpoczęte w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, kiedy to zostało po raz pierwszy otwarte obserwatorium, dzieło, otwieramy przed Państwem, dla Państwa, dla dzieci, młodzieży, dla wszystkich wspaniały, nowoczesny obiekt, który będzie swoistym centrum edukacji astronomicznej, kulturalnej, artystycznej. Tu głównie dzieci i młodzież będą spotykać się na warsztatach, prelekcjach, wystawach, zgłębiając tajniki wiedzy w tym zakresie, ale również obserwując jak najbardziej nocne, a mam nadzieję, że i w przyszłości dzienne niebo. Będą pogłębiać i rozwijać swoje pasje, spędzając twórczo czas. Jestem przekonana, że i dorośli nie będą przechodzić obojętnie obok tego miejsca.
W jednej z kronik prowadzonych przez moją mamę znalazłem wpis z roku dwa tysiące piątego i kilka wklejonych fotografii. Dotyczyły one wystawy nawiązującej do powstania oddziału P T M A w Puławach. We wpisie znajdujemy informację o odwiedzeniu owej wystawy przez członków koła P T M A w Urzędowie, a na fotografiach zreprodukowane są plansze stanowiące wystawę. Chciałbym opowiedzieć o dwóch z tych plansz. Pierwsza dotyczy najstarszej N G O-sowej historii obserwatorium. Cytuję tu za, za naszą, moją mamą. A w maju tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku powstała grupa podwórkowa imieniem czwartego Pułku Piechoty. W zakresie działania grupy były zdję-, zajęcia plastyczne, modelarstwo, turystyka oraz sekcja historyczna. Z tej grupy wyłoniła się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku grupa podwórkowa imieniem Mikołaja Kopernika. E, To tej grupie Prezydium Miejskiej Rady Narodowej w Puławach przydzieliło w roku siedemdziesiątym pierwszym pomieszczenie w wieży Ciśnień przy ulicy Filtrowej na pracownię plastyczno-rzeźbiarską. A no, mama rzeczywiście miała wyjątkowy talent do kreowania rzeczywistości. Na drugiej planszy jest fotokopia decyzji Rady Narodowej z siedemdziesiątego pierwszego roku, e, ale o kilka miesięcy późniejsza, o przydzieleniu puławskiemu oddziałowi P T M A trzech pomieszczeń w obiekcie na ulicy Filtrowej. Obok znajdziemy również naklejoną reprodukcję listownej odpowiedzi z zarządu głównego P T M A, adresowanej do mojego ojca, a dotyczącej warunków powołania oddziału w Puławach. Obok tych decyzji jest fotografia portretowa mojego taty, naszego taty, przepraszam, e, z dużym napisem: Bogdan Szewczyk rozpoczął starania w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku. A uważam, że brakuje na tej planszy jeszcze jednego dokumentu, mianowicie mojego aktu urodzenia. Przyszedłem na świat pod koniec pięćdziesiątego dziewiątego roku. Dziękuję Państwu.
Wychowywała wiele pokoleń, wychowała wspaniałej młodzieży, ludzi z przesłaniem, pokazywała im to, co jest najlepsze, nadzieję, pokazywała te przestrzenie właśnie kosmiczne, które miała w sobie. I była to osoba wyjątkowego charakteru, wyjątkowego serca, gołębiego serca. I wznosiła nas ku górze poprzez ten budynek, który jest między innymi przede wszystkim dzięki niej tutaj, dzisiaj się nim cieszymy, wzniosła nas ku wyżynom nieba, wprost ku kosmicznym wszechświatom. W imieniu wychowanków, w imieniu mieszkańców dziękuję Pani Mario za to, co zrobiłaś dla Puław. Dziękuję.
Zaczynamy. Tak. Uwaga.
Obserwatorium ma stać się centrum wydarzeń organizowanych przez Powiatową Bibliotekę Publiczną oraz Młodzieżowy Dom Kultury. Obiekt oprócz nowego wyglądu zewnętrznego i instalacji zyskał także wyposażenie w postaci sprzętu audiowizualnego.
Go G S M. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go G S M, ulica Generała Fieldorfa Nila dwa, Galeria Nowa. Oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.